Ziomeczki, z tej strony Czarkolejsik. W tym odcinku pokażę wam powtórki moich kart specjalnych, bo dotychczas nagrywałem z moich bazóweczek itp. No to tu proszę, mamy, zaczniemy od najlepszych, czyli od Game Changerów. No i mamy powtóreczkę Game Changera. Hulk, Higuain, no i Robin Van Persie. Defensive Rocków mamy chyba 7 powtóreczek, także pokażę David Silva, Mascherano. Dziwi mnie to, że żadnych ani podwójnych, ani takich tam. No czyli teraz herby drużyn, no to oczywiście najlepszy to chyba Brazylia, Italia, no i Francja. Oj, przepraszam bardzo moich widzów. No i teraz damy ekspert. Tu mamy już podwójne. Polaczek. Tu mamy Pirlo, tu mamy powtóreczkę. O. Też teraz fans favorit. Mam w nich tylko 3 powtóreczki. Nie wiem, czy dobrze zobaczyliście. To jest jakaś z tym moim nagram. No i teraz goal stopery. No czyli zacznę od początku, będę mówił. Casillas, Hart, Bravo, Julio Cesar, Courtois, poprawcie mnie w odcinku, Neuer, no i Casillas. W tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dziękuję. Narka!